Szanowni Państwo, tym razem jest ze mną pretendent do wszystkich tegorocznych tytułów, tak jak zresztą co roku Tomek Kapłan. Witam Cię, Tomku.
Cześć, Emil.
Tomku, opowiedz w kilku zdaniach o swoich dzisiejszych dokonaniach w Mistrzostwach Polski w 8 bil.
No, mistrzostwa nie zaczęły się dla mnie zbyt dobrze. W pierwszym meczu przegrałem z Piotrem Kudlikiem z Metalfach Sokółka. W drugim meczu było już nieco lepiej, aczkolwiek mecz nie układał się do końca po mojej myśli. Wynik był na styku i wygrałem ten mecz 8-7.
Tak, przed chwilą jednak okazałe zwycięstwo 8-0 i czeka Cię bratobójczy pojedynek z Michałem Turkowskim. Kilka słów przed tym meczem.
No, ostatnio Michał zaczął grać naprawdę dobrze. Na ostatnim Eurotourze osiągnął nawet całkiem niezły wynik. 17. miejsce to naprawdę dobry wynik. I myślę, że to nie będzie łatwy mecz.
Właśnie, skoro już wywołujesz temat Euroturu, Tomku, nie sposób Ci nie pogratulować czwartego miejsca w rankingu łącznym. Powiedz mi, to był taki plan od początku sezonu, to czwarte miejsce, czy może nieco niższe cele sobie wyznaczyłeś na ten rok?
Moim założeniem przed całym cyklem było wskoczenie do pierwszej dziesiątki rankingu europejskiego. Jak się okazało, nawet nieco lepiej mi poszło, także tylko się cieszę z tego powodu.
No tak, opuściłeś w tym sezonie jeden start w Grand Prix Europy, no to był wyjazd na północny Cypr. No nie sposób nie zapytać, czy żałujesz teraz tego, bo mogłeś wygrać cały ranking już w tym roku.
Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy ten turniej dużo zmieniłby w tym rankingu, bo jak wiadomo, z 7 turniejów, które są brane do rankingu, ogólnie do rankingu liczone jest tylko 6 turniejów, także
No tak, no trochę tam policzyłem skrupulatnie, była szansa, w każdym razie może to zostawmy. Tomku, ty jesteś jednym z nielicznej grupy pościgowej za Mariuszem Skonecznym. Jakie dajesz sobie szanse na to, że to jednak ty z Kielc wyjedziesz Chevroletem?
no zobaczymy, pierwsza odmiana już na pewno dużo wyjaśni i na pewno będę walczył.
Będziesz walczył, a powiedz, będziesz też kibicował potknięciom Mariusza, czy liczysz, że wszystko rozstrzygnie się w takiej sportowej walce?
No raczej nie jestem osobą, która liczyłaby na potknięcia w zasadzie swojego kolegi. Nie wiem, czy teraz z kadry, nie wiem, czy Mariusz jest w kadrze.
<laughs> Chyba jeszcze nie, ale to jest kwestia czasu.
<laughs> Chyba jeszcze. Także nie jestem osobą, która by źle mu życzyła.
No dobrze, a jaki cel, taki konkretny cel stawiasz przed sobą na te Mistrzostwa Polski?
No fajnie by było na pewno zdobyć jakiś tytuł mistrza Polski i potwierdzić tym swoją ostatnią dobrą dyspozycję.
Może jeszcze dodatkowo jakiś drugi medal. Naprawdę bym się z takiego wyniku cieszył.
No to przyznam szczerze, spodziewałem się po tobie nieco większych aspiracji, biorąc pod uwagę twoją reputację, twoje osiągnięcia. A powiedz mi, jak na ciebie podziałała przed startem tych mistrzostw taka długa, wyczerpująca samochodowa podróż z Włoch?
No szczerze powiedziawszy, dzisiaj jeszcze jestem zmęczony po tej podróży i nie do końca doszedłem do siebie, także no zobaczymy. Z godziny na godzinę jest coraz lepiej. Jestem dobrej myśli.
To mnie także bardzo cieszy. Tomku, zbliżają się święta, może złożysz życzenia naszym widzom.
<laughs> No to oczywiście dla wszystkich Państwa szczęśliwych, wesołych i pogodnych świąt.
Dobrze, dziękuję ci serdecznie, Tomku, życzę ci powodzenia w kolejnych pojedynkach.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.